Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejna pogadanka w temacie, czy czeka nas supercykl Bitcoina, czy właściwie już jesteśmy w trakcie tego supercyklu. Zaczynamy! Na początku słowem wstępu. Ostatnio po tym, jak obserwujemy, co się dzieje na świecie i oczywiście po tym, jak trwa dodruk pieniądza, o którym za chwilę, zastanowimy się nad tematem supercyklu Bitcoina, bo wszyscy wiemy, że rynek porusza się w cyklach. To wszyscy wiedzą, tego chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, są pewne cykle. Jeżeli spojrzymy sobie tak na szybciutko na TradingView, oczywiście wcześniej były kolejne bańki, ale ciężko by to było na, na wykresie zaprezentować. Jeżeli mamy, to tutaj oczywiście mamy bańkę roku dwa tysiące trzynastego, tutaj mamy bańkę roku dwa tysiące siedemnastego, a tu oczywiście nasz rok dwudziesty i dwudziesty pierwszy to są świeczki miesięczne, jeżeli ktoś by, zobaczcie, jak żeśmy wysoko dojechali, tak? No i teraz, jeżeli sobie, jeżeli byśmy sobie zmierzyli, jeżeli byśmy sobie zmierzyli zakres dat, no to między jedną bańką a drugą, słuchajcie, e, około pięćdziesięciu miesięcy, to jest, to jest mniej więcej, zobaczcie, pięćdziesiąt dwa. Ja będziemy to, zrobimy to mniej więcej na oko, chociaż mówią, że na oko chłop w szpitalu. W tej chwili stąd dotąd, stąd do tej aktualnej, do tej naszej aktualnej świeczki mamy trzydzieści dziewięć słupków, czyli jeżeli mielibyśmy analizować to z punktu widzenia trendu, no to biorąc pod uwagę, jak się dzieje cykl, to jeszcze troszeczkę mamy. Tu oczywiście można by było pewnie sobie z jednego cofnąć, no ale mniej więcej co to są miesięczne, czyli mniej więcej co pięćdziesiąt parę miesięcy następuje cykl. Patrząc tylko i wyłącznie na to, można było dojść do wniosku, że no dobra, czyli jeszcze nas czeka tutaj parę miesięcy wzrostu. Patrząc z tego punktu widzenia, tu pięćdziesiąt dwa, to oczywiście musiałbym to troszeczkę rozciągnąć mocniej. Musiałbym to troszeczkę mocniej rozciągnąć i dokładnie tutaj, dobra, tutaj pękła. Tutaj od szczytu był tutaj szczyt pięćdziesiąt, aha, się przesunęło, czyli, e, czyli tu jest szczytowy, czyli mamy czterdzieści osiem słupków. Od szczytu kolejnego do, do obecnego cyklu mamy teraz na razie trzydzieści dziewięć miesięcznych świeczek. Także niby jeszcze, niby jeszcze to możemy sobie jeszcze rozciągnąć, żeby zobaczyć. Tak, zobaczcie. Tu mamy na tej świeczce i do szczytu kolejnej świeczki mamy czterdzieści osiem słupków, więc teoretycznie z takiej najprostszej analizy, jeżeli tu miałoby być czterdzieści osiem słupków, to jeszcze do końca, to praktycznie do końca tego roku czeka nas hossa. Bitcoin, tak jak i cały rynek, porusza się w cyklach. Tylko że teraz pojawiła się, teraz pojawiła się kolejna tendencja, a mianowicie o ile pieniądze są drukowane od bardzo, bardzo dawna, i dodruk dolara amerykańskiego trwa, o tyle ostatnimi czasy to, co się, co są, co się dzieje, no to jest tak kolosalny dodruk, że tego, że tego po prostu, że tego po prostu nie da się zignorować. Stąd się pojawiała cała, pojawiła cała retoryka, że Bitcoin może wejść w supercykl jako aktywo deflacyjne, a właściwie nieinflacyjne, tak to nazwijmy, inflacja cały czas maleje, o ograniczonej, o ograniczonej podaży, o skończonej ilości, co może spowodować, że Bitcoin będzie rósł i rósł i rósł i rósł. Czy tak będzie? Postaram się rozpatrzyć w tym odcinku różne za i przeciw, ale najpierw spójrzmy ze strony Bitcoin entuzjasty, entuzjasty technologii, kryptowa- technologii blockchain, kryptowalut i tak dalej, i tak dalej. Co przemawia za tym, że Bitcoin faktycznie może wyrwać się, może wyrwać się z tego, z tego takiego czteroletniego cyklu i teraz może pójść w supercykl? Po pierwsze, Bitcoin zaczyna być użyteczny. Oczywiście użyteczny w formie store value. Bitcoin swoją użyteczność jako waluta do płatności stracił już dawno temu. Bloki są małe, opłaty transakcyjne są duże, przesyłanie mikropłatności w Bitcoinie jest to pomysł szaleńca. Pomijam rozwiązania drugiej warstwy, czyli Lightning Network i tego typu rzeczy. To nas w tej chwili nie interesuje. Dodatkowo oczywiście można tym Bitcoinem dzięki różnego rodzaju usługom, różnego rodzaju kartom płatniczym można faktycznie płacić. No, koszt, wiadomo jak to wygląda. Chociaż zwykle wtedy bierzemy udział z pośrednika, no bo pośrednik trzymamy u niego na koncie, on nam minusuje, zamienia, płacimy tak naprawdę fiatami, tylko że zamieniane są kryptowaluty. Giełda sobie zdejmuje płynnie saldo z naszego, z naszego tutaj portfela. Tu mówię o takich kartach jak crypto kropka com, chociaż nie jest to karta prawdziwa krypto fiat. Tam naprawdę musimy doładować fiatowski wallet, ale robimy to wcześniej. Mamy Wirexy różnego rodzaju, mamy najróżniejsze różne karty, które tutaj działają. Mamy pośredników płatności, kanto-, kantory, bramki płatnicze. Dodatkowo to, co przemawia w tej chwili za Bitcoinem, to jest to, że weszły w niego instytucje. MicroStrategy, Tesla, PayPal, Visa, Mastercard, Bank of America, B N Y Mellon, co tam jeszcze, J P Morgan, Goldman Sachs i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo dużo firm weszło w Bitcoina. Traktuje Bitcoina, tak jak Tesla czy MicroStrategy, jako swoją rezerwę finansową, jako alternatywę do złota. Dodatkowo wchodzą też fundusze inwestycyjne i tutaj na myśli mam Grayscale, a także nadchodzący najprawdopodobniej w niedługim czasie E T F. Niedługo powinien się pojawić E T F. Czy S E C się na to zgodzi, zobaczymy. To jest na razie na twoje babka wróżyła, ale S E C, na pewno E T F jest bliżej niż dalej. Tak jak wcześniej w poprzednich latach.
Wszystkim się wydawało, że E T F spowoduje, że Bitcoin wystrzeli to the moon. To oczywiście był on mało prawdopodobny. W tej chwili no, prawdopodobieństwo zatwierdzenia E T F-u jest zdecydowanie większe, ale niestety jednocześnie siła działania tego E T F-u nie będzie już taka, nie będzie już taka duża. Więc coraz więcej firm. Square zapomniałem dodać od, od Jacka Dorseya, szefa Twittera i tak dalej, i tak dalej. Tych firm jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I moglibyśmy sobie tutaj, jeśli chodzi o firmy, to oczywiście jest strona Bitcoin Treasuries. Niech ja ją tylko tutaj sobie przygotuję. Bitcoin Treasuries i zaglądając na, zaglądając na Bitcoin Treasuries możemy sobie, możemy sobie zobaczyć, proszę bardzo, już wam pokazuję, zobaczcie, ile firm publicznie listowanych. Ja chyba muszę sobie to powiększyć. Teraz to będzie zdecydowanie lepiej widać. Zobaczcie, MicroStrategy, Tesla, Square, Marathon, Galaxy Digital i tak dalej, i tak dalej. Meitu, to jest z Hongkongu firma. Coraz większe ilości bitcoinów. Oczywiście, zobaczcie, no, M T Gox, niechlubny Block One, stojący za, za E O S-em Tezos Foundation. Zobaczcie, oni mają miliard dolarów w bitcoinie, dwadzieścia cztery tysiące bitcoinów. Coinbase oczywiście, ale zobaczcie, Grayscale Bitcoin Trust sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy bitcoinów, trzydzieści osiem miliardów dolarów w bitcoinie, CoinShares i tak dalej, i tak dalej. To są to firmy publicznie listowane, to jest bit-, bitcoin treasuries kropka org. Znajdziecie na stronie Kryptonarodu link. Coraz więcej firm wchodzi w bitcoin. Dodatkowo, kolejną rzeczą, która tutaj nam namieszała na rynku, najpierw w jedną stronę dała nam okazję, później w drugą, była oczywiście pandemia COVID dziewiętnaście. Nie wnikając już w szczegóły jakieś tam techniczne, spowodowała przede wszystkim, że no, na świecie rozpoczął się dodruk pieniądza na nieznaną wcześniej skalę. Nigdzie do tej pory, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, wypłacane są pieniądze, rozdawane, są drukowane puste pieniądze. Na skalę co kilka miesięcy drukują około dwóch bilionów dolarów. Dług amerykański zwiększa się po prostu w strefie, w zatrważającym tempie i te, teraz tak de facto nie widać ku temu końca. Przez to ludzie, a w tej chwili już wręcz nawet banki, zaczynają tracić wiarę w waluty fiducjarne. Jeżeli cofniecie się do historii, tutaj fajnie tu przychodzi z pomocą książka Standard Bitcoina. Jeżeli cofniecie się do historii, to Standard Bitcoina bardzo dobrze to opisuje, jak upadały imperia, chociażby na przykład Imperium Rzymskie, gdy po prostu dewaluowano pieniądze, gdy po prostu pieniądze traciły wartość i inflacja, inflacja zabiła każde imperium, bo prędzej czy później, jeżeli nie ma, jeżeli nie ma dobrych, dobrych, solidnych pieniędzy, to takie coś nie może się utrzymać.
Przechodząc sobie dalej, no właściwie przechodząc do, do kowida, COVID po prostu spowodował, iż pustymi pieniędzmi pompowane są gospodarki światowe, gdyż jest takie ryzyko, iż kolejny kryzys, który nastąpi, będzie kryzysem apokaliptycznym. Jeżeli nastąpiłby apokaliptyczny kryzys, to zwykli ludzie mogą wyjść na ulicę i zacznie się rozliczenia, zaczną się rozliczenia w stylu rewolucji francuskiej. Możecie sobie wyobrazić w Polsce, gdyby nastał głód, nastała bieda, to co musieliby politycy z wiejskiej robić? Bo tak de facto w Polsce mamy tam dziesięć czy dwanaście tysięcy policjantów prewencji, trochę wojska. Jeżeli na ulicę wyszłoby dwa, trzy, cztery miliony ludzi, to tego nie wystarczy. A jak oni by się dorwali do wiejskiej, ten rozwścieczony tłum, to tam by były rozliczenia, tak jak mówię, jak w rewolucji francuskiej. Nie byłoby patrz-, patrzone, czy ten z prawej, czy z lewej, wszystkich by równo rozwścieczony tłum, psychologia tłumu rozliczyła. Więc politycy za wszelką cenę próbują w jakiś sposób to ocalić, chociaż to jest i tak droga utopijna. Na zasadzie, biorąc polski przykład polskiego piekiełka, następni będą się martwić, my się nakradniemy ile się da. Przechodząc sobie dalej. Po pojawieniu się kowida, po tym jak gospodarka się troszeczkę ucyfrowiła, jak Bitcoin, ta retoryka Bitcoina jako cyfrowego złota coraz mocniej nabrała na sile, gdy faktycznie, zobaczcie, takie PayPale weszły banki, gdzie w siedemnastym roku mogliśmy tylko o tym marzyć, coraz częściej pojawia się stwierdzenie supercyklu Bitcoina. Dlaczego? E, tutaj są powody za i przeciw i co może być, a czego może nie być. Po pierwsze, pierwszą rzeczą, która za tym przemawia, jest dodruk pieniądza. A mianowicie dodruk pieniądza powoduje, że ludzie dostają darmowe pieniądze i ludzie, którzy są mądrzejsi, pakują te pieniądze właśnie między innymi w kryptowaluty, pakują w kruszce, niektórzy też w akcje. Bo oczywiście biedny człowiek wszystko przeje, ale osoba, która dostaje pieniądze dodatkowe, stwierdza, to ja je może ulokuję i zainwestuję. Więc e, ciężko jest stwierdzić, jeżeli bijemy co chwilę kolejne A T H na S and P pięćset, na Nasdaqu, na, na jakichś kolejnych, kolejnych giełdach, chociaż u nas w Polsce, z tego co wiem, to W I G tam niespecjalnie, ale S and P pięćset bije kolejne rekordy, to tak naprawdę dlaczego miałoby, dlaczego miałoby to się zawalić? Dlaczego miałoby to runąć? Druga sprawa, rynek kryptowalut i samego bitcoina to jest jeszcze stosunkowo maleńki rynek. Jeżeli zajrzymy sobie teraz tutaj na CoinPaprikę, jeżeli zajrzymy sobie na CoinPaprikę, to słuchajcie, rynek kryptowalut warty jest w tej chwili jeden i siedem dziesiątych biliona dolarów. To jest e, około siedemnaście procent rynku samego złota. Sam Bitcoin jest wart jeden i jeden w zaokrągleniu biliona dolarów. To jest jedenaście procent około pi razy oko rynku złota. Nie mówiąc już o innych rynkach, o innych wartościach. Więc Porównując bitcoin ze złotem, bo taka tutaj jest retoryka, złoto jest oczywiście, nie potrzebuje prądu i tak dalej, i tak dalej, ale przede wszystkim tak, jest ciężkie w przechowywaniu, ciężkie w transporcie i nie mówimy tutaj o stu dolarach w złocie, czy nawet o tysiącu, tylko mówimy o przechowywaniu miliona, kilku milionów dolarów w złocie. Dodatkowo nie jest anonimowe, trzeba jasno powiedzieć, no ciężko jest ukryć. Sztabkę złota jeszcze ukryjesz, może kilka też. Większą ilość niespecjalnie. E, oczywiście dodatkowo, e, cóż można powiedzieć, jeśli chodzi o złocie, no złoto ma realne zastosowanie. Stosowane jest w przemyśle, w niewielkich ilościach, pomijam nawet już same jubilerskie zastosowanie, bo tam pewnie najwięcej złota w elektronice, w procesorach i tak dalej, i tak dalej. Tam jest stosowane złoto. Bitcoin, Bitcoin jest typowo internetową, internetową walutą. Bitcoin bez sieci, bez energii elektrycznej nie istnieje. To jest oczywiście mm, oczywista oczywistość, jak to mawiał klasyk, ale bez internetu, bez, bez internetu, bez jakiejś sieci przesyłowej Bitcoin nie istnieje. No ale żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, na bok odkładamy sobie scenariusz apokaliptyczny, gdzie zaczynają latać rakiety. No i wtedy oczywiście my mamy, Polacy, szczególnie tu na Podlasiu, bardzo dobrą walutę rezerwową w formacie zero, zero pół i zero siedem, takie dwie jednostki rozliczeniowe, ewentualnie jeszcze jeden. Są mniejsze też oczywiście dwieście pięćdziesiąt, no ale zakładając, że, zakładając, że byłby scenariusz apokaliptyczny, to myślę, że zero pół, zero jeden, zero siedem i jeden to byłyby naj-, dwie najbardziej, e, najbardziej, można powiedzieć, e, pożądane jednostki rozliczeniowe, do tego jakiś barter, ewentualnie naboje do Kałasznikowa tego typu. Polecam książki z serii Uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Na bok odkładając scenariusz apokaliptyczny, część rynku złota, ze względu właśnie na to, że ta retoryka jest coraz silniejsza, część rynku złota, coś mi tu jedzie, może już po mnie, e, część rynku złota może uciec w bitcoina. Ucieknięcie chociażby dziesięć procent rynku złota w bitcoina powoduje podniesienie wartości bitcoina o sto procent praktycznie rzecz biorąc, tak jak mówiłem. E, w tej chwili jedenaście, niecałe jedenaście procent, e, złota to jest rynek bitcoina. Tak to wartościowo wygląda, więc kolejne dziesięć procent to już się robi nam z rynku, który ma jeden przecinek zero dziewięćdziesiąt siedem biliona, robi się nam dwa przecinek zero dziewięćdziesiąt siedem bitcoina. Dodatkowo są różne inne lokaty. Rynek kryptowalut to nie tylko bitcoin, ale tu się koncentrujemy głównie na bitcoinie i na supercyklu bitcoina. E, dodatkowo oczywiście, mm, dodatkowo oczywiście, e, my jesteśmy jeszcze w fazie pionierów. Bitcoin tak naprawdę, chociaż trafił do mainstreamu, to większość osób po pierwsze go nie rozumie, po drugie mu nie ufa, e, jest to niepewna inwestycja uważana, dopiero powoli, powoli, jak żółw ociężale, przecieramy tutaj szlaki adopcji, szlaki pionierstwa. E, sami możecie porozmawiać, e, zastanowić się, jeśli chodzi o waszych znajomych. Ilu wa-, z waszych znajomych słyszało o Bitcoinie? E, ilu rozumie, co to jest Bitcoin, w ogóle co to są kryptowaluty, nie na zasadzie, co jest lepsze, Bitcoin czy kryptowaluty.
E, kolejna sprawa, no, chociażby przypomina mi się jeszcze rok dwa tysiące osiemnasty lub dziewiętnasty, konferencja. Ja tam miałem prelekcję i później kolega mi mówi, że z tyłu siedziało takie starsze małżeństwo e, i wysłuchało prelekcji, fajnie, przyszli się dowiedzieć o kryptowalutach i było stwierdzenie, e, no ten bitcoin to fajny, ale te kryptowaluty to chyba nie dla nas. Możecie się z tego śmiać, ale wbrew pozorom to bardzo często jest podejście, no są pytania dalej w stylu, co jest lepsze, bitcoin czy blockchain? Mhm. Więc słuchajcie, ja bym powiedział, że tu nie ma się co śmiać, tylko ta wiedza jest znikoma. Oczywiście ludzie nie mają też wiedzy o finansach, o tym, co jest inflacja, dlaczego inflacja jest szkodliwa. Tutaj musimy zaczynać od najmłodszych, żeby zrozumieli, że na drzewach zamiast liści, ewentualnie, ewentualnie pieniądze nie biorą się z bankomatu, tylko z pracy. Jak to, to tak troszeczkę porównując, to tak jeżeli pieniądze biorą się z podatków albo pieniądze biorą się z jakiegoś rozdawnictwa, to tak jak powiedział, tak jak powiedział profesor świętej pamięci Zbigniew Religa, bo ktoś tam, któryś tam powiedział, że o łóżek mamy tyle łóżek otwartych, a profesor Religa powiedział, samymi łóżkami to można burdel zbudować, a nie, nie szpital, tak, z samych łóżek. Więc to pra, pra, tutaj odnosząc się do świętej pamięci profesora Religi. Więc no to tak mniej więcej ma. Z ciężkiej pracy się to bierze. Coraz więcej ludzi dostrzega to i tutaj nasza rola też jako społeczności kryptonarodu i nie tylko całej społeczności kryptowalut w Polsce, żeby edukować tych ludzi. E, przechodząc do supercyklu, jeszcze jedną rzeczą. Wbrew pozorom, słuchajcie, supercykl Bitcoina może się zacząć jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, bo wszyscy mówią, dobra, rośnie Bitcoin, bo rośnie rynek, bo S and P pięćset, bo wszystko jest fajnie, koniunktura, ale co jak pęknie? Ja podchodzę w ten sposób, a może wtedy właśnie będzie wielka szansa Bitcoina, bo korpora- jeżeli, tu ciężko powiedzieć, czy jesteśmy w takim punkcie, że retoryka cyfrowego złota, że kryptowaluty są już na tyle mainstreamowe, na tyle przekona- przekonani do, są do nich ci najwięksi te korporacje i tak dalej, żeby uciekać zamiast do franka szwajcarskiego, zamiast do złota, uciekać do bitcoina. Czy jesteśmy w tym punkcie? Śmiem w to wątpić. Jeszcze nie, ale za kilka miesięcy równie dobrze możemy być. Co może zaszkodzić Bitcoinowi, co może zaszkodzić supercyklowi Bitcoina? Przede wszystkim regulacje. A mianowicie zakazy, wiecie, z jednej strony zakaz nas śmieszy, bo my sobie poradzimy. Z drugiej jednak strony to, że, ty potraf- że wy potraficie obejść firewall czy różnego rodzaju blokady, bo wam Netflix nie pokazuje, powiedzmy, Netflix wam nie pokazuje, że w waszym regionie niedostępne są seriale, wy sobie odpalacie V P N-a i to obchodzicie o tak o. Ale dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi nie będzie potrafiło zrobić, bo oni nie wiedzą, co to jest V P N, poza tym, że to są trzy literki. Tak samo z Bitcoinem, wiecie, to tak jak z grami hazardowymi. Wy wiecie, że to jest fikcja, ten zakaz, no ale większość osób nie wie. Jeżeli coś by takiego się pojawiło, Ja w to śmiem, śmiem wątpić, ale jest to jedne, jest to jedno między innymi z ryzyk, które tutaj trzeba wymienić, to to, że ludzie odwrócą się od tego. No, ciężko to uwierzyć, że Stany Zjednoczone zdelegalizują bitcoina, aczkolwiek chiński prezydent, który teraz tam rządzi, no to różne rzeczy może robić. Już jest zapowiedziana najwyższa podwyżka podatków od trzydziestu lat. On wierzy w to, że rozdawnictwo i podatki zapewnią mu tutaj na prezydenturze bilans gładki. Więc powiedziałbym w ten sposób. Zagrożenie ze strony regulatorów. To jest pierwsza sprawa. Zagrożenie to co to, że nie, prze, nie przyjmie się to ten scenariusz store of value, czyli e, store of value, czyli e, powiedzmy, że Bitcoin e, nie przeważy jako cyfrowe złoto, jednak będą do tradycyjnych aktywów uciekać. Jeżeli miałem w tej chwili, dzisiaj, na dzień dzisiejszy oceniać, czy pęknięcie bańki spowoduje wejście w supercykl Bitcoina, to bym ocenił trzydzieści do siedemdziesięciu. trzydzieści na tak, siedemdziesiąt nie. Za chwilę jeszcze parę korporacji, bo jeszcze nie mamy tych korporacji klasy triple A, przy całym moim szacunku dla MicroStrategy i Tesli, no to nie jest to Amazon, Google czy Facebook, tak? No, czy, czy, czy nie wiem, czy coś innego. To nie jest jeszcze ta klasa. Tesla, wiem, oczywiście rozwija się pięknie, ale tam więcej Elon kręci kiełbasy niż tam w rzeczywistości tej wartości jest. Także to nie jest jeszcze tej klasy, tej klasy korporacja. E, teraz kolejną sprawą, wbrew pozorom trzecim takim aspektem, trzecim aspektem, który się tu ujawnia, może być ujawnienie się Satoshiego. I czy to w formie kręga wariata, który zrzuci na rynek na głowę wszystkie bitcoiny, jeżeli by się okazało, że faktycznie on jest Satoshi, byłby to smutny dzień, bitcoin mógłby na tym wiele stracić. Czy to w formie jakiegoś innego gościa, tak? Zobaczcie, że nawet Coinbase w swoim I P O w ocenie ryzyka wymienił ujawnienie się Satoshiego i odblokowanie jego majątku jako, jako potencjalne zagrożenie. Co może jeszcze być takim zagrożeniem? Może nie w takiej skali, to jest M T Gox. Jeżeli te bitcoiny zostałyby uwolnione, zakładając, że ci ludzie już nie są dogadani z jakimiś funduszami, bo część z tych osób gdzieś tam sobie zainwestowała i stwierdza, to jest taki majątek w tej chwili, że ja te bitcoiny od razu walę po markecie. Myślę, że już do tej pory zgłosili się do tych osób z większym kapitałem odpowiednie fundusze, odpowiednie instytucje, my ci kupimy, nawet damy ci troszeczkę więcej niż cena rynkowa, albo kupimy cię, bo wiesz, jak na rynek zrzucisz dziesięć tysięcy bitcoinów, to to, to, to opędzlujesz i zwalisz cenę, a my ci damy może mniej niż cena rynkowa, ale więcej niż byś dostał i tak dalej, i tak dalej. Więc jakieś ryzyko ze strony M T Goxa jest, ale, ale jak najbardziej nie takie duże jak ze strony ujawnienia się Satoshiego.
Podsumowując, bo chyba trzeba przejść do krótkiego podsumowania. Powiem tak, coraz bardziej do mnie ta retoryka supercyklu Bitcoina dociera, aczkolwiek tak naprawdę testem najlepszym będziemy mieli, czas pokaże, tak, time will tell. Czas pokaże, jeżeli dojedziemy wzrostami i będziemy się rozwijać do grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego pierwszego, przepraszam, czyli ten cykl znowu nam się pojawi. Będzie grudzień, minie grudzień, będzie styczeń, będzie luty, będzie marzec. Wydaje mi się, że jeżeli dojedziemy do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to chyba retoryka, e, retoryka, mm, ten, e, retoryka supercyklu Bitcoina to będzie taka gorąca jak teraz N F T, ewentualnie wnuczka Livermore'a na robocie. Także mm, powiem szczerze, czas pokaże. Szykować się na coś takiego trzeba i teraz jak się można na to przyszykować? Słuchajcie, no zakładam, że każdy z Was jest zarobiony, jest szczęśliwy. Ja mam jedną zasadę, ja nie sprzedaję nigdy sto procent danego aktywa. Nigdy nie pozbywam się stu procent. Dlaczego? Dlatego, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Kto by uwierzył, że Bitcoin, Bitcoin, dobra, z centów zrobi tysiące, dziesiątki tysięcy dolarów. Kto by jeszcze niedawno temu uwierzył, że B N B, który gdzieś kosztował jakieś tam śmieszne wartości, zrobi aż tyle? Czy inne tego typu, inne tego typu aktywa, tak? Kto by w takie rzeczy, kto by w takie rzeczy uwierzył? Więc czasami dobrze jest zostawić dosłownie dziesięć procent danego aktywa, jeżeli jesteście na nim zarobieni, a jeżeli zarobiliście więcej niż sto procent, to wasza inwestycja zwraca się i nawet jeżeli zostawicie dziesięć procent, to i tak jesteście na plusie, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Więc to jest takie najprostsze przygotowanie się na supercykl Bitcoina, nie pozbywanie się po prostu wszystkich bitcoinów. Bo to, że będzie nam się wydawało, że bańka pękła i udało ci się wyjść, jesteś szczęśliwy, to nigdy nie wiesz, czy za chwilę się nie okaże, że ty przespałeś, a to wywaliło w górę. Także ja to do wszystkich kryptowalut stosuję. Ja nie ma co jakichś takich typowych shitcoinach, gdzie dosłownie jak mam czas, to robię jakiś szybki trade, take profit, dziękuję, do widzenia. Więc dobrze jest przygotować i nie sprzedawać. Tu też jest taka wskazówka, oczywiście ja nie udzielam porad finansowych, ale z takich praktycznych porad, jeżeli macie jakieś na przykład taktykę, kupiliście sobie coś za st-, za sto, e, nie wiem, sto monet po złotówkę i stwierdziliście, że przy dwóch złotych sprzedajecie połowę. Przy dwóch złotych sprzedajecie połowę, zwróciła wam się inwestycja, przy kolejnym wzroście o sto procent, czy już przy czterech złotych sprzedajecie znowu połowę, zostaje wam już tylko dwadzieścia pięć monet, już macie super zysk i teraz znowu sprzedajecie przy kolejnym razy dwa, już macie razy osiem, osiem złotych. Znowu sprzedajecie połowę, dwanaście pięćdziesiąt wam zostaje. To warto się zastanowić, czy jest sens znowu ustawiać razy dwa, czy może odpuścić na razie, bo to się może okazać, że za chwilę zrobi razy dwadzieścia dwa. To zwykle się, zwykle się to dzieje szybko i generalnie, generalnie warto się nad tym zastanowić. No a cóż mogę jeszcze ja powiedzieć? No, Jeżeli, e, jeżeli się w ten sposób logicznie postępujecie, no to nawet jeżeli zostanie Wam dwadzieścia procent czy dziesięć procent Waszego B T C, jeżeli okaże się, że, że ok-, że ten Bitcoin faktycznie pójdzie w supercykl i złoto zacznie uciekać do Bitcoina i on zacznie być przez korporacje traktowany, to te dziesięć procent może okazać się dziesięć razy większą wartością niż to, co w tej chwili macie w Bitcoinie. Z mojej strony zasadniczo to tyle. Tak jak powiedziałem, na chwilę obecną supercykl Bitcoina, jeżeli na dzisiaj miałbym oceniać, trzydzieści do siedemdziesięciu. Co będzie za miesiąc, co będzie za pół roku, tego tak de facto nikt nie wie. Z mojego punktu widzenia jeszcze kawałek tej bańki mamy, jeżeli nie, nie analizować supercyklu, aczkolwiek pamiętajcie, że wy musicie podejmować decyzję. Ja nie jestem tu żadnym guru, przedstawiam swoje opinie, każdy może mieć swoją, swoją opinię, a wręcz powinien, bo wiadomo, że z opinią jest tak z dupą, każdy ma swoją, a dodatkowo jeszcze gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie, także wiadomo. Podyskutujmy, porozmawiajmy, podoba Wam się moja pogadanka, łapa w górę, to takie piątkowa, piątkowa pogadanka, jak się podoba, łapa w górę. E, kolejna sprawa, podyskutujmy, jaka jest Wasza opinia, co sądzicie o temacie supercyklu Bitcoina? Czy faktycznie uważacie, że Bitcoin może os-, osiągnąć supercykl, czy jednak przyjdzie kolejny krach, przy-, pęknie kolejna bańka i czekamy kolejne trzy lata na reset, na kolejne okazje zakupowe. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.